Dobry wieczór. W dzisiejszej Różanocy kolejna część naszej pięknej baśni Hansa Christiana Andersena Dziecię Elfów. Część piąta. Oto odrobinka nad martwym ptakiem w korytarzach kryta. Ale w nocy odrobinka wcale nie mogła zasnąć. Ciągle myślała o nieżywym ptaszku. Jakby czuł jeszcze zimno. Podniosła się na koniec, uplotła cichutko ciepły dywanik z siana, wymknęła się na korytarz i okryła nim jaskółkę. Przyniosła jeszcze potem suchych kwiatów, które znalazła w norze i podesłała je z boków ptaszkowi, aby mu cieplej było i wygodniej. Żegnam cię, piękny ptaszku, rzekła ze łzami w oczach. Dziękuję ci za wszystkie prześliczne piosenki, których słuchałam w lecie, kiedy drzewa były zielone, a kochane słonko tak jasno i ciepło świeciło. Och, żegnam cię. I z płaczem przytuliła główkę do martwego ciałka zmarzniętej jaskółki. Lecz w tej samej chwili podniosła się przestraszona. Ptaszek żył jeszcze. Uczuła leciuchne bicie jego serca. Skostniał widać i zdrętwiał od chłodu, a teraz pod wpływem ciepła przychodził do siebie. Gdy w jesieni jaskółki odlatują do ciepłych krajów, zdarza się, iż niektóre słabsze lub zbyt młode nie mogą lecieć z nimi. Sił nie mają. Zostają więc, ale padają od chłodu, zesztywniałe na ziemię. Śnieg je okrywa potem i umierają. Odrobinka drżała ze wzruszenia i strachu. Co ona pocznie teraz z takim wielkim ptakiem? Jak mu poradzi, a ratować go trzeba. Nabrała jednak niedługo odwagi. Co tylko mogę, zrobię dla niej, rzekła. Podzielę się tem wszystkim, co dostałam od litościwej myszy, ach, żebym tylko mogła ją ocalić. Pobiegła znów do norki i przyniosła cały pęk suchych kwiatków, miękkich niby wata. Otuliła ptaszynę, jak mogła najlepiej, i przykryła ją liściem miętowym, który jej samej dotąd służył za kołderkę. Następnej nocy wymknęła się znowu. Jaskółka już ożyła, ale była jeszcze bardzo osłabiona. Z trudem otworzyła na chwilkę powieki, spojrzała na odrobinkę, która stała z kawałkiem spróchniałego drzewa, bo nie miała innej latarki. Dziękuję ci, śliczne dziecię, rzekła słabym głosem. Tak się tutaj ogrzałam. Wkrótce powrócą mi siły i wylecę znowu na jasne, ciepłe słonko. Och, szepnęła odrobinka, nie ma teraz słonka jasnego. Zimno na świecie, śnieg okropny pada, nikt tam wyżyć nie może. Zostań więc lepiej w tym ciepłym łóżeczku, a ja pielęgnować cię będę, ile mi tylko sił stanie. Przyniosła jaskółce wody na suchym listeczku. Ptaszek się napił i opowiedział jej, jak to się stało, że z innymi do ciepłych krajów nie odleciał. Skrzydełka miał zranione o cierń ostry, więc latać dobrze nie mógł. Potem przyszło zimno. Nie mógł znaleźć pożywienia i wpadł zmęczony na ziemię. A co się dalej stało? Nie pamiętał, nie wiedział, jakim sposobem dostał się pod ziemię. Przez całą zimę dziewczynka troskliwie więc opiekowała się biedną jaskółką, lecz musiała ukrywać swój dobry uczynek przed kretem i myszą polną, którzy nie lubili ptaszka. Kiedy wróciła wiosna i ciepłe słonko zaświeciło znowu, jaskółka pożegnała odrobinkę, która otworzyła jej otwór w sklepieniu, starannie zatkany przez kreta. Natychmiast jasne i ciepłe promienie wślizgnęły się do środka i rozświetliły posępne podziemie. Leć ze mną, rzekła serdecznie jaskółka. Usiądź na mnie, a zaniosę cię daleko, do zielonego gaju. Tam żyć będziemy razem i będzie nam przyjemnie i wesoło. Nie mogę, odpowiedziała odrobinka. Byłoby bardzo smutno myszy polnej, gdybym ją tak porzuciła. Więc bądź zdrowa, kochana, dobra odrobinko, zaszczebiotała wesoło jaskółka i przez słoneczny otwór wzleciała ku górze i zniknęła w ciepłym blasku. Dziewczynka została sama i długo patrzała za nią ze łzami w oczach. Tak polubiła ptaszka. Tiwit, tiwit, rozległo się znów nad otworem, ale cień tylko przemknął i zniknął natychmiast. Smutno teraz było maleńkiej. Mysz jej nie pozwalała oddalać się z norki, a dokoła rosło zboże tak gęste i tak wysokie, że dla odrobinki stanowiło las prawdziwy, w którym nie widać jasnego słoneczka. Tęskniła więc do światła i do słońca. Tu zakończymy naszą kolejną część tej baśni i powrócimy do niej w następnej Różanocy. Dobranoc. Pa, pa.